Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przychodzę do Was z skończonymi obrazami w miesiącu marzec, czyli podsumowanie marca. <clears throat> Jak słychać, mój głos jeszcze nie wrócił do normalnej barwy. Barwy. <clears throat> Straszna chrypa mnie łapie, chyba znowu mam przeciążony głos. E, no to co? Notes przygotowany. E, a za notesem kryją się kolorowanki. Zobaczcie, mamy trzy zwykłe kolorowanki. Malowałam w nich kredkami. Mamy dwa, cztery, sześć, siedem tomów Disney. Powiem Wam, na ten miesiąc mi się wydaje, że jak na miesiąc marzec naprawdę dobrze wszystko mi poszło i fajnie zmalowałam. Tym bardziej, że ja przez dwa tygodnie marca byłam chora i moje dzieci były chore, to i tak naprawdę powiem Wam, super mi poszło. Także teraz odsuńmy się troszkę i zerknijmy w mój notes i zobaczmy, co ja tam zmalowałam. Dobra, podsumowując, ja już tu mam wybrany miesiąc kwiecień i już mam tutaj w kwietniu pięć obrazów, trzy jeszcze, och, wiecie, tutaj e, kredkami, także działo się działo. E, mamy tak, sześć obrazów kredkami i osiem e, markerami, także ja biorę to na kolana i co? Lecimy po pierwszej kolorowance. Pierwsza kolorowanka to jest Johanna Basford i tu mam, um, malowałam z koleżanką um, małe wyzwanko, widzieliście na pewno w filmach, bo na bieżąco Wam zinformowałam. Także mamy tutaj e, piękny wianuszek, e, mogę Wam tutaj pokazać jeszcze, jak pomalowała, chyba z Darią malowałam. E, także zobaczcie moją wersję, jak i jej wersję. E, tak, to było w wyzwaniu właśnie marcowym. Kolejnym obrazem jest Luna od Marii Trolle. I tutaj coś malowałam, ale na pewno nie skończyłam. Tu na pewno wiem, że ja tego nie skończyłam. Nie, to nie to. O. E, wygląda to tak. E, kwiaty są już w miarę. Są bardzo bladziutkie, bardzo takie bladoróżowe. E, liście będą takie bardzo ciemne. E, miałbyś obyć się w, tylko w dwóch barwach, granat e, i e, róż. Więc mam nadzieję, że ja to skończę. Ja w kwietniu Wam pokażę faktycznie moją skończoną pracę, bo bardzo mi się ona mm, dalej podoba. No i książka, w której ostatnio popłynęłam całkowicie. E, także będziemy lecieć sobie od początku, bo tutaj troszkę było. E, od początku, od początku. E, mm, mm, mm. Pierwszy obraz. Ogólnie bardzo podobną inspirację widziałam też na, na Instagramie. Bardzo podobny styl i, i ten sam styl białej kreski na tym wielorybie. <clears throat> Aczkolwiek ostatnio widziałam fajne kolory na jednym obrazie i mówię, kurczę, fajnie było zrobić tego wieloryba właśnie w odcieniach czerni, szarości, brązu i złota. No ale co, już zmalowałam, więc nic z tym nie zrobię, więc może poczekam, aż znajdę tą drugą część, starsze wydanie tej książki, wtedy sobie zmaluję. Mamy tutaj czerwonego kapturka. Tu malowałam kredkami Prismacolor <clears throat> odcieni właśnie takiej ziemi, trochę jesiennie, bo te grzybki i taki fajny czerwony kapturek. No tło, tło mi wyszło mega pomarańczowe, takie mega zachodzącego słońca wyszło mi to, mam wrażenie, że przecudownie. Ja jestem bardzo mm, zakochana w tym obrazku i powiem Wam, e, psiknęłam to fiksatyną. Fiksatyna? Fiksatywa? E, nie pamiętam już, jak to się nazywało. E, nie wiem, czy w kamerze to widać. Takie szare jakby zacieki mi się zrobiły. E, nie, to nie rozciera mi tego. Nie wiem, czy to widać w kamerze. E, na żywo widzę te zacieki. Mm. Także tak wygląda kolejny obraz skończony. Tutaj mam zaczęty obraz, ale to będzie w obrazach kwietniowych. Także ja pomijam. E, dobra. I mamy ostatnie obrazki. To był pierwszy obraz ogólnie, który skończyłam w tej książce. I to jest na bazie mm, akrylowego markera od Guangdy. Kto widział to co wtopę, którą wcześniej zrobiłam tutaj wodnymi kredkami, no to ten wie, jak to wyglądało bardzo źle. E, będzie też tutorial mały na e, bańki, e, takie kropelki. Mam wrażenie, że wyszło to naprawdę cudownie. No i w kwietniowym wyzwaniu też będzie brało udział jabłuszko z tej kolorowanki. No i przejdźmy do tego, na co najbardziej czekacie, bo te Disneye u mnie się przeplatują cały czas i naprawdę lubicie oglądać te filmy z podsumowaniem właśnie Disneyów. Także na co tutaj więcej mamy czekać? Mamy pierwszy tom, czyli tom pierwszy Disneya. Eee, I co tu mamy zmalowanego? Mam nadzieję, że był oczywiście skończony obraz. A nie, ja tu miałam malować, tak? Tak, widzicie, wtopa. Nie pomalowane jest nic. Także odkładam na regał, jednak obraz jest nieskończony, więc ja go sobie tutaj przekreślę, że niepomalowany. Widzicie? No i czasami nawet zaplanujemy sobie i nie wyjdzie. Mamy też tom dzieci. Tu mi wybrał chyba obraz, nie, nie synek. Tu mi wybraliście obraz wy. Malowaliśmy też go e, trochę wspólnie i jak widzicie, mm, niektóre chmury są pomalowane, niektóre nie. Tak jak tutaj mamy tutaj i na górze, ale po prostu już się umordowałam. Byłam tak umordowana tym tomem, że po prostu odłożyłam to Mam wrażenie, że ja dokończę to, bo ja nie lubię tak zostawiać tych Disneyów e, zaczętych. Ale no bardzo byłam umęczona tym, tym tomem. Bardzo mi się źle maluje w tym tomie. Nie wiem, jak wy sobie dajecie radę z malowaniem polskiej wersji, ale ja całkowicie wysiadam i to nie jest, nie sprawia mi to w ogóle przyjemności żadnej, całkowicie. Mamy kolejny tom, czyli tom Mundos Fantástico, jeszcze najnowszy, nie, nie najnowszy, jeden z najnowszych tomów e, Disneya, bo najnowszy tom wygląda zupełnie inaczej i też go już posiadam i też już w nim malowałam. E, nie pamiętam, czy ja nagrałam już film o tamtym tomie, ale tak, chyba trzeba to zrobić. Eee, także co? Co ja tutaj zmalowałam? A na pewno coś zmalowałam w tym miesiącu. E, także jak widzicie, mamy tutaj skończony jeden obraz. <clears throat> I on jest prawie skończony. Nie, ten jest skończony całkowicie. Co ja gadam? Myślałam, że te białe pręgi. Nie. Tu jest prawie skończony, ale dogram e, ostatnie szczegóły, bo nie miałam ostatnio e, ani siły, ani pamięci już na karcie, żeby dograć, e, więc dogramy tu sobie tutaj tą trójeczkę, bo zostały, widzę, że trójka i dwójka zostały do malowania, no i kontur czarny. Także mm, tak, domalujemy i, i będziemy mieć skończone. Mamy kolejny tom, czyli tom e, Prince and Heroes, e, czyli mamy tutaj obrazek numer czternaście i malowałam sobie takiego pięknego Baza Astrala. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Powiem Wam tak, to jest ulubiona postać z bajki. Oczywiście wiecie, chudy to taka klasyka, każdy go lubił, bo to była główna postać. Buzz Astral też był główną postacią, aczkolwiek mało osób go lubiło, ale mamy też tu inne obrazy, które już pokończyłam i powiem Wam, uwielbiam ten tom. Mamy też tom, którego szukałam bardzo długo, bo bardzo był długo nieobecny, później miał być za pół roku, później miał być za miesiąc, wiecie. Ale go mam i czy ja coś tutaj zaczęłam? siedemdziesiąt osiem. Tak, skończyłam tutaj obrazek, czyli tego pięknego psiaczka. Mam nawet dziś książkę o tym psiaku, bo to jest ten pies i lis, ta przyjaźń, gdzie później tak naprawdę właściciel zrobił z nich wrogów, prawda? A no i kwietniowe zaczęłam Pascala, także będziecie mieć już kolejne. Tak, maluję, maluję, maluję. Mamy też tom dwunasty i tu mam obraz pięćdziesiąty siódmy. Tak, ósmy.
Tak. I tu była malowana różowa krowa. Nie wiem nawet, jak to skomentować. No po prostu bardzo mi się sprawdziła, bardzo mi się spodobała. Zobaczcie, tu jest po prostu sam róż i piękna tafla koloru. Nic nie przebija. Dosłownie nic nie przebija. Wygląda to naprawdę super cudownie. Ja jestem tym zauroczona. No i ostatni tom, czyli trzysta Coloriage. Mamy tutaj obraz numer dziewięć i malowałam go z koleżanką z grupy <clears throat> Coloriage Mysteries. I mamy tutaj pięknego Herkulesa małego z, z tym konikiem. I powiem Wam, że to naprawdę wygląda super. Kolory i to, jak się malowało, to jest naprawdę piękne. Oczywiście będę ziewać. Miałam wrażenie, że to jest zbyt pomarańczowo, aczkolwiek według legendy jest wszystko, wszystko super. Także mam nadzieję, że będzie więcej takich wyzwań. Także muszę zobaczyć, kto tam jeszcze chce zmalować coś ciekawego. Z kim mam jeszcze ciekawy jakiś tom. I powiem Wam, muszę zacząć malować tutaj te Disneye po numerach, ale kred-, nie, nie po numerach, te zwykłe, kredkami. Także jak widzicie, obrazów może zbyt dużo nie ma, ale według mnie są naprawdę, naprawdę warte uwagi i naprawdę świetnie wyszły. Mam nadzieję, że w kwietniu będzie tego jeszcze więcej. <clears throat> Będę chrząkać, gardło mnie strasznie boli, znowu jest nadwyrężone. No ale wiecie, ciężko nie mówić w ogóle, a tym bardziej nagrywając na YouTube'a, nie wiem, gestykulując mam, mam to robić, podkładając muzykę słabo, podkładałam muzykę, blokują mi filmy. Mimo że muzyka jest udostępniona dla, wiecie, dla użytku publicznego, to blokują fir-, filmy w jakichś tam regionach, przez co mam ograniczoną um, oglądalność, więc to słabe jest trochę według mnie, ale dobrze, ostatnio wolę was, do Was gadać, dlatego ten głos jest jaki jest. Mam nadzieję, że mój głos się naprawi. Będę robiła zaraz sobie herbatkę, także może się troszkę rozgrzeje i będzie ciut lepiej. Nagram Wam jeszcze szybko roleczkę, jak to tam e, szybkie kolorowanie u mnie wyszło w tym miesiącu i mam nadzieję, że się widzimy już w kolejnych filmach. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia!